A teraz pozostajemy przy piłce nożnej, ale w żeńskim wydaniu. To była kompromitacja wicelidera pierwszej ligi rozgrywek pierwszej ligi piłki nożnej kobiet. Victoria Sianów do tej pory w trzech meczach zgromadziła komplet dziewięciu punktów. Strzeliła dziesięć goli, tracąc tylko jednego. I tu sensacja. Drużynę z Sianowa aż osiem do jednego pokonał Golden Goal Bydgoszcz.
Taką ilością bramek można by obdzielić nie jedno, a kilka spotkań piłkarskich. Bydgoszczanki od samego początku uzyskały przewagę i po dwudziestu minutach prowadziły już dwa do zera po pięknych bramkach zdobytych w ciągu czterech minut. Do końca pierwszej połowy nic się nie zmieniło. W drugiej odsłonie rywalki wyraźnie opadły z sił, co potrafiły wykorzystać nasze piłkarki i zdobyły kolejnych sześć bramek, tracąc przy tym jedną. Co prawda Victoria Sianów przyjechała do Bydgoszczy bez kilku podstawowych zawodniczek, jednak porażka jeden do ośmiu na pewno jest dla nich klęską. W bydgoskiej drużynie zdobyczą bramkową podzieliły się cztery zawodniczki. Agata Stępień zdobyła trzy bramki, Magdalena Siekierska i Anna Pawłowska po dwie i jedno trafienie dorzuciła Karolina Pancek.
Myślałem, że zespół Sianowa pokaże lepszy futbol, jednak nie ujmując im, trzeba dodać nam, że zagraliśmy naprawdę bardzo dojrzały futbol.
To był lider, wicelider, także myślę, że jest lepiej i to nam pozwoli uwierzyć w siebie.
Za tydzień w niedzielę bydgoszczanki podejmują drużynę z Gorzowa.
Dziś już dziękuję Państwu.